Witam, moi drodzy. Witam Was z pięknego, słonecznego Lubomierza, z działki gminnej, która została zakupiona w 2013 roku po to, aby zbudować na niej trasy narciarstwa biegowego. Dlaczego to miejsce? Ponieważ jest tutaj specyficzny mikroklimat powodujący, że gdy już w innych terenach gminy Mszana Dolna nie ma śniegu, ten cały czas tutaj zalega. Ponadto nieopodal znajduje się rzeka Kamienica, która stanowiłaby naturalny zasób wodny do naśnieżania tras zimą, w razie oczywiście potrzeby. Szanowni Państwo, obiekt, którego koncepcję już mamy, zakłada, że będzie obiektem całorocznym, służącym zarówno wyczynowym sportowcom, bo będziemy w stanie zorganizować na nim zawody rangi Mistrzostw Polski w biatlonie, ale też mieszkańcom Lubomierza, gminy Mszana Dolna oraz przybywającym do nas turystom. Ośrodek, tak jak wspomniałem, całoroczny. Zimą narty, latem na przykład rolki, nartorolki, etc. Moi drodzy, koncepcję mamy. Koncepcja zakłada, że potrzebujemy na budowę tego ośrodka około 14 milionów złotych. Mając koncepcję, już to wiemy. Ale żeby pozyskiwać środki na realizację tego obiektu, musimy mieć projekt. Projekt, z którym możemy iść do Ministerstwa Sportu, do Marszałka Województwa i rozmawiać o dofinansowaniu budowania tego obiektu. Bez tych dokumentów niestety nie jesteśmy w stanie tego zrobić. W ostatni piątek, niestety podczas sesji Rady Gminy, część radnych wstrzymała środki na realizację tego projektu. Dlatego z tego miejsca bardzo Was proszę, przemyślcie swoje decyzje i wróćmy do tematu. Zbudujmy wspólnie piękny, wspaniały obiekt, który będzie służył wszystkim mieszkańcom gminy Mszana Dolna, turystom i sportowcom. Obiekt, dzięki któremu wyszkolimy, mam nadzieję, sportowców na miarę naszej wielkiej mistrzyni Justyny Kowalczyk. Obiektu, który zapewni pełne pensjonaty, kwatery, pokoje gościnne ludziom tutaj z Lubomierza, którzy dosłownie cierpią po tym, jak został zamknięty wyciąg narciarski w Lubomierzu, ponieważ turyści tutaj nie przyjeżdżają albo nie przyjeżdżają już w takiej ilości jak wcześniej.
Mamy piękne góry, piękne rzeki, lasy, ale to nie wystarczy. Dzisiaj ludzie, turyści potrzebują czegoś więcej, potrzebują dodatkowych atrakcji. A my jako gmina, która chce być gminą turystyczną, zachęcać turystów, musi postawić na rozwój, rozwój również infrastruktury sportowo-rekreacyjnej. Dlatego jeszcze raz wielka prośba. Przemyślcie i wspólnie zbudujmy ten obiekt. Rozwijajmy wspólnie gminę Mszana Dolna. To w zasadzie tyle chciałem powiedzieć. Wszystkiego dobrego, spokojnej niedzieli i myślę, czas na spacer, bo pogoda naprawdę sprzyja. Cześć, pa.